Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj będziemy robili, słuchajcie, misje, których właśnie nie zrobiliśmy, czyli generalnie do wieszanie bombek na choince, ale nie tylko, bo zbieranie też prezentów. Jak dobrze wiecie, w poprzednim odcineczku zrobiliśmy dziesięć prezencików, właśnie tych missing gifts, no i chodzi tutaj o to, żeby zdobyć dwanaście prezentów. No i dzisiaj pokażę wam dwa prezenciki, których nam brakuje. Jak ktoś oglądał odcinek, gdzie szukaliśmy prezentów, no to ma już na pewno dyszkę. Mamy też trzy ornamenty, to jest, widzowie, za taski, czyli za misje, które tutaj mamy. Musimy pokonać Santa Workshop na hardzie, mm, otworzyć dziesięć Christmas Crate, no i pokonać Abysmal Mode'a. No to jest generalnie proste, tak samo Beat Santa Workshop on Easy też jest proste, ale zrobienie osiemdziesiątego wave'a, no jeszcze okej, ale sto dwudziesty widzowie na Endless Mode, no już mamy zrobione, no ale naprawdę nie było to łatwe. Oczywiście testowaliśmy też już nowego Ultimate'a i sobie i tak nim jeszcze raz pogramy właśnie na tej mapie mm, Santa Workshop, bo tam, widzowie, mamy ostatnie dwa prezenty. Jestem pewien, że one tam są, bo właśnie sobie to obadałem i chcę z wami właśnie, mm, słuchajcie, je odebrać. Oczywiście weźmiemy też Titana Snowmana, żeby było coś nowego, nie że tylko gramy Ultimate'em cały czas, ale też nową postacią właśnie z tego crate'a. Przetestujemy Titana Snowmana, no i później myślę, że też zajmiemy się testowankiem Skibidi Klausa, nie? Bo mega śmiesznie wygląda. To jest taki Mikołaj, totalnie, wiecie, taki no, no, no śmiesznie, no po prostu śmiesznie wygląda, no co tu dużo mówić, derpowaty ziomek, nie? No i zobaczmy, widzowie, czy się odpali giereczka, także ja próbuję wbić i widzimy się już przy prezencikach, pokażę wam, gdzie one są, bo większość osób właśnie jeszcze nie ma tych prezentów zebranych z tej mapki, a to jest naprawdę proste. Jak sobie zagrałem, to powiem wam, o, za pierwszym razem się wbiłem. Dobra, no niemożliwe się stało, widzowie, niemożliwe. Po prostu giereczka od razu mnie załadowała do gry. Niemożliwe, chociaż jak tak patrzę, to dobra, teraz się załadowało. Dobrze. I lecimy na hardzie, bo chcemy tym razem, widzowie, wygrać kolejną misję i powiesić kolejną bombeczkę. No i w tym momencie tak myślę, że sobie damy Santę na początek i słuchajcie, jak dobrze pamiętam, właśnie muszę sobie przypomnieć, gdzie ja ten prezent widziałem, ale pierwszy prezencik, widzowie, chwilunia, już tutaj patrzymy. Słuchajcie, pierwszy prezencik był, jak sobie odpalamy po prostu wave'y, no i one sobie lecą, nie? To patrzcie, pierwszy prezent macie tutaj przy choince, dosłownie przy choince tam, gdzie się spełnią Skibidi, no to właśnie jest ten prezent. Za chwilkę go podniesiemy, tylko wiecie, żebym też nie przegrał, to by było fajnie, bo fajnie będzie zdobyć oczywiście laski cukrowe, no bo zawsze to jest waluta do eventu, także spoko. I mamy, widzowie, prezencik, mamy prezencik, słuchajcie, także widzowie, prosta sprawa, no co tu dużo mówić, no łatwiutko. I w tym momencie jeszcze był jeden prezent, ja za chwilkę go sobie tutaj odszukam, bo mniej więcej kojarzę, chociaż teraz już tak dokładnie nie pamiętam, gdzie on był, widzowie, gdzie on był. A, na górze! Jak widzicie, jest tam na górze, więc wystarczy tam jakoś wbić, tylko muszę obczaić, jak tam wbić, a problem jest taki, że za chwilę przegramy, bo po prostu no, źle to ustawiłem, <laughs> także mamy problem. Ale słuchajcie, jest tam ten prezent, ja bym tam jakoś wbił, najpewniej po tych szufladkach, nie? Że jak po szufladkach poskaczemy, to wbijemy, ale spróbujmy jeszcze raz i słuchajcie, tutaj trzeba będzie to jakoś zrobić, tylko jak to dokładnie nie wiem. Chyba będzie trzeba postawić Golden Speakerman Titana, bo troszkę odwaliliśmy i powiem wam, że no słabo to nam wyszło, bo na hardzie faktycznie to będzie trudniejsze, więc tutaj musimy pomyśleć, No i słuchajcie, spróbować to jakoś zrobić. Jak się nie uda nam przejść tym, co mamy, no to po prostu, nie wiem, po prostu chyba odpalimy sobie coś innego. W sensie spróbujemy jakoś inaczej to ogarnąć, bo tak, stawiam jednego Santę, będę miał trzysta, później pięćset i kolejny wave to będę miał... Nie no, widzowie, to chyba jest nie do przejścia, potrzebujemy <laughs> jakiejś jeszcze postaci, bo jak tak teraz myślę, to naprawdę, no nie da się tego przejść. I teraz tak, nie wiem dokładnie, ale chyba tak jak tutaj, o zobaczcie, i wbiłem, co nie? Dobra, i spadłem, fajnie. No ale generalnie tak po tych szufladkach, tak jak wam się uda, to, to tak wskoczycie, więc ja próbuję, widzowie, tutaj wskoczyć. Oczywiście te szufladki najlepiej na tą po prawej. Dobra, wiecie co? Ja nie wiem, ja naprawdę, jak dochodzi do tego parkura, to, to jest jakaś masakra. No gościu, błagam cię, wejdź tam po prostu, no. Przecież przed chwilą byliśmy i po prostu spadłem, nie? Dobra, mamy to, widzowie. Szybciutko, szybciutko, bo nam zniknie. I mamy, widzowie, prezent. Jak widzicie, no troszkę parkura, naprawdę takiego parkura, no dość, no nie tak łatwego. Ja bym powiedział, że wca-, wcale nie taki łatwy. I słuchajcie, przejdziemy sobie jeszcze tą mapkę, tylko problem jest taki, że z tymi postaciami to my tego nie zrobimy. Po prostu, no, po prostu się nie da. Też przy okazji sprawdziliśmy, ile dostajemy lasek cukrowych, no po prostu cztery, jeżeli przegramy od razu, osiem z boostem, więc niby można to jakoś farmić, jest to jakaś opcja, ale wiecie, no taka bardzo słaba, no umówmy się, to nie jest jakaś mocna opcja. I mamy oczywiście tutaj, widzowie, dwanaście zrobionych prezentów. W tym, w tym momencie claimujemy Frozen Speakermana. W ogóle ja źle to ogarnąłem, bo słuchajcie, na początku dostaje się Frozen Speakermana, a Gingerbread House jest za to, że zrobicie ornamenty, czyli osiem bombeczek, co jest dziwne, bo generalnie mogę jeszcze zrobić trzy misje, czyli będziemy mieli sześć bombeczek na osiem, no i dwie zostaną, tutaj mamy coming soon. Także póki co farmy po prostu nie da się zdobyć i to jest w ogóle zabawne, że jest tutaj update'ik, wiecie, jest, są święta, a po prostu nie można tego zdobyć. Najpewniej będzie to w jakimś parcie drugim chyba, tak mi się wydaje, no bo co innego tutaj myśleć, nie? Jakby to, to, to wygląda dziwnie. No ale mamy, widzowie, chociaż jedną postać. Zobaczmy tak, weźmiemy sobie lepszą postać tutaj, czyli nie polecimy tym ultimatem, bo teraz nie ma sensu nim grać, a weźmy może, widzowie, m, takiego Present Speakerman on miał chyba? Present Speakerman, dobra, sprawdzimy od razu Present Speakermana i Titana Snowmana i zobaczymy, czy faktycznie ta misja nam się, widzowie, z tą mapą zaliczy, no bo chciałbym mieć wszystkie misje do bombeczek i wam też polecam to robić, no bo naprawdę fajna sprawa, taki, wiecie, domek z piernika, no kto by nie chciał takiej farmy, więc naprawdę warto się tutaj przyłożyć i to porobić. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra widzowie, mamy to. Prezent Speakerman jest o wiele lepszym wyborem i słuchajcie, dziwne jest to, że aktualnie moi Santa T V jakby się zamrozili. Patrzcie to, co tu się odwala. Frozen, ej, faktycznie, jest zamrożony ziomek. A co to oznacza? Mogę go ulepszać? No mogę. Ej, to co z tego, że oni są frozen? Przecież jak mi zamrozili farmy, to tak naprawdę nic nie tracę, bo ta farma i tak da mi kaskę? Tak, daje. No więc to jest dziwne, widzowie. Mamy jakiś nowy efekt Frozen i to chyba chodzi o to, że na hardzie randomowo różne postacie będzie mi zamrażało, czy coś takiego, zobaczymy, no nie wiem, ale mam takie wrażenie, że na hardzie dodali taką mechanikę, że to wam tutaj jeszcze zamraża. Pamiętajcie o tych dwóch prezentach oczywiście i widzowie, sprawdzamy, jak to tutaj dalej wygląda. Oczywiście postawimy jeszcze Golden Speakera, no i jeszcze drugiego Golden Speakera, wiadomo, tylko dajmy go gdzieś może, wiecie co, może dajmy go po prostu gdzieś tutaj. Nie, nie ma to jakiegoś większego znaczenia, dawaj, stawaj ziomek. No i dobra, mamy to, teraz tak, tutaj za pięćset i w tym momencie chyba ulepszymy prezent Speakermana. W ogóle zaskakujące jest to, że to jest spawner, który daje sobie totalnie radę na początku. Patrzcie, pięć tysięcy H P będzie wysyłał teraz Candy Speakermanów, do tego piętnaście tysięcy dipsa biją i naprawdę szybko się pojawiają, bo tutaj mamy cooldown dziesięć, także ziomek jest naprawdę mocny. I to jest legenda? Tak, legenda. No jest naprawdę mocna legenda, za chwilę zobaczymy też, widzowie, Titana Snowmana. Yo, jaki bałwan, w ogóle ziomeczek jest mega taki dziwny. Bardzo śmiesznie wygląda, więc zobaczmy, widzowie, czy śmiesznie wygląda, ale czy dobrze bije. Uwaga, no i mamy go, dwa tysiące, macha łapami póki co, nie jest to jakieś takie niesamowite, nie powiedziałbym, żeby to było samowi-, niesamowite. Słuchajcie, no Titan Snowman tak jakby nie bił, nie? Troszeczkę tak to wygląda. Dobra, dajmy tutaj szybko prezent speakera. I teraz tak, może jeszcze jednego. Nie wiem, ilu można ich maksymalnie mieć, ale aktualnie dostałem Frozen na niego, więc jest mega lipa. Powiem wam tak, faktycznie wiemy jedno, że no niestety, ale no Flying Crackhead czy mnie rozwali? No nie, no nie wierzę w to. Czaicie? Dobra, widzowie. Wydaje mi się, że Titan Snowman jest zestunowany. Znaczy zestunowany, zbugowany. Patrzyłem, że ma stun time i wiecie, się zamuliłem. Ale generalnie jest jakiś zepsuty, bo no widzieliście to, dosłownie nie bił. Chyba nie bił, a może bił, ale to wyglądało, jakby totalnie nie bił. I w ogóle na tym hardzie mamy coś takiego, że nam zamraża postacie. Jeżeli nam zamrozi postać, to to troszkę lipa. A w ogóle, dlaczego ja stawiam go tutaj? Mam takie pytanie. Dlaczego ja to robię w ogóle? Wiecie, no nie powinienem go tutaj stawiać, bo wiem, że on spawnuje tam, gdzie stoi, czyli najlepiej dać go na sam koniec, więc dajmy go na sam koniec i tutaj niech spawnuje i teraz dopiero ma to sens, nie? Więc widzowie, lecimy jeszcze raz, ja przejdę sobie nieco dalej, zobaczymy, czy to w ogóle działa, w sensie, czy Titan Snowman działa, no bo to było dziwne. Ziomek stał po prostu, niby coś tam bił, ale tak naprawdę nie bił. Także mega chyba zbugowana postać, ale zobaczymy, może go ulepszymy, to jakoś lepiej pójdzie. Na razie Santę dajemy i miejmy nadzieję, że nam nie, tutaj wiecie, nie sfrozenuje naszego prezent Speakermana, bo to jest jedyna postać, która tutaj aktualnie atakuje w naszej drużynie. Więc wiecie, jak nam sfrozenuje jakby postacie, które biją, no to mamy przerąbane po prostu. Najlepiej by to było dać jeszcze D J-a T V, żeby zmniejszał cooldowny, to już wiecie, to by było po prostu najpiękniej na świecie. No i tak mi się wydaje, że dostawimy kolejnego.
I chyba nie ma na nich limitu. Że na te legendy absolutnie nie ma limitu, bo przeważnie na takie spawnery jakiś tam limit jest, nie? A tutaj stawiam, stawiam i stawiam i patrzcie, totalnie dużo leci Candy Speakermanów i elo, nic się nie dzieje. Dobra, więc kolejny Santa tutaj. Niech Santa przyjmuje efekt Frozen. Ej, ale to nie wiedziałem, że coś takiego jest. Na easy tego nie było. Faktycznie, widzowie, na hardzie macie trudniejszą nieco misję, no bo po prostu musicie, wiecie, tutaj macie zamrożoną postać. Nie wiem, co to dokładnie oznacza, bo na przykład farmę, no farma nic, nic to farmie nie robi, nie? Tak samo spawnerowi. Ej, w sumie dobra, nieważne, jakby mi sfrozenowało prezent Speakermana, to mi się wydaje, że on i tak by spawnował. Więc tutaj dokładnie, to nie ma sensu, znaczy to, to nie ma znaczenia. Ale jeżeli by mi sfrozenowało D J-a T V, no to wtedy już gorzej, nie? Bo faktycznie to by sprawiło, że, że on po prostu nie daje boosta, ale dajmy go tutaj może. Niech sobie troszeczkę zmniejszy tym prezencikom, dobra. dziewięć i pół, faktycznie zmniejsza, no to robimy tutaj armię, widzowie, prezentów, nie? Totalnie lecimy, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wygląda to dobrze, no ale zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy tego Titana Snowmana i patrzcie, postawię go. I czy on w ogóle bije? Wygląda, jakby nie bił, nie? Tylko kręci głową. Mega dziwny bałwan, nie? W ogóle on stoi jak jakiś taki yeti. Dziwnie, dziwnie wygląda po prostu, nie wiem, nie, nie jestem przekonany co do niego, ale jeszcze go sprawdzimy. Dobre jest tyle, że jak mamy sfrozenowaną farmę, to i tak możemy ją ulepszać, także tutaj no narzekał nie będę, jest okej. Dobra widzowie, powiem wam, że jest mega lipa, dosłownie ten Titan Snowman coś tam bije, faktycznie bije po te cztery tysiące, ale co sekundę, no i powiem wam tak, no jest giga słaby, nie? Co tu dużo mówić, jest po prostu przepotężnie słaby. To jest taki mityk, którego na pewno nie będziecie chcieli używać. Jest to niemożliwe, potrzebujemy lepszych postaci, żeby jakkolwiek przejść tą mapę. Titan Snowman to jest jakiś po prostu żart, ja nawet nie mogę go, widzowie, jakoś bardziej przetestować, bo ziomek po prostu no nie da rady na tym hardzie. Ten hard zamraża mi postacie, musimy wziąć coś lepszego i na pewno coś lepszego to taki Saber Mutant Toilet, na przykład, żeby nie mówić jakichś, wiecie, drogich postaci, no to Saberka spróbujemy. Dobra widzowie, ogólnie wybór Saberka był bardzo dobry, no bo kosztuje mało i ulepszenia też kosztują mało i w momencie, kiedy będzie Frozen, jak mi go zamrozi, no to nie ma aż tak źle, nie? W sensie nie jest to aż takie dotkliwe, bo naprawdę tutaj najbardziej trzeba lecieć totalnie w farmę, a później sprzedawać te zamrożone jednostki, prócz farmy oczywiście, bo farma i tak wam daje pieniądze, także na luzie. Jak nie usuniecie tej zamrożonej postaci, to ona najpewniej i tak wam nie wróci. Może po bardzo długim czasie, zobaczcie, ten prezent Speakerman został mi zamrożony na pierwszym wave'ie, dalej jest zamrożony i faktycznie jakby spawner też nie daje wtedy swoich postaci, więc widzowie, nie ma tak fajnie, że spawnerka, która ma tutaj zamrożonko, będzie spawnowała. Już tak nie jest, więc no wiecie, myślałem, że będzie tak jak kiedyś, że w momencie, kiedy mamy spawner, to jak on na przykład y, zasypia, bo go tam zestunują, no to dalej sobie działa, nie? Ale nie jest tak, naprawdę tak nie jest. Najlepiej to, co bym polecał, zrobić farmy na, na full, po prostu na maksa jak najszybciej i używać Saber Mutanta. Nie jest on drogi, a jak widzicie, po raz kolejny Po raz kolejny wygrywa nam jakąś mapę. Serio, bardzo, bardzo często jest używany dosłownie wszędzie i nadal, widzowie, jak najbardziej uważam, że powinno się go używać, bo ziomek po prostu to jest przepotężny. Możemy jeszcze dodać D J-a, no ale D J tutaj też nie jest zbyt taki mega fajny, bo nie dość, że może łatwo dostać stuny, no to jeszcze tak naprawdę wiecie, sprawa jest taka, że jak go zamrożą, no to tak naprawdę muszę znowu go sprzedać i znowu go postawić. No to jest bardzo takie, wiecie, męczące, no po prostu. Odpalmy sobie tego saberka na wyższy poziom, nawet na maksymalny i słuchajcie, na maksymalnym poziomie oczywiście on ma tylko piąty poziom, na maksa osiem tysięcy tam wydacie na końcu, no to szczerze nie jest to dużo, nie? W sensie na maksymalnym poziomie, bo ogólnie to troszkę się wydaje. Ale na pewno nie tak dużo no jak na jakichś Titanów, czy jakieś ultimate'y. Nie grajcie też ultimate'ami, no bo faktycznie granie ultimate'em troszkę się z celem mija, nie? Bo patrzcie, dostaniecie Frozen na ultimate'a, którego mega ulepszycie i patrzcie, on nic nie robi. On nic nie robi, ja już muszę go sprzedać i od nowa wymaksować. Tysiaczek trzy, to mamy cztery, osiem, no i widzowie szesnaście tysięcy za totalnie wymaksowanego saberka. Nie jest to dużo i naprawdę polecam grać właśnie saberkiem, to na pewno mój taki typ. Nie wiem, pewnie są jeszcze inne postacie, które by były warte zagrania, no ale saberka to wam tutaj mogę gorąco polecić, bo ziomeczek ogarnia, nie? Naprawdę jest dobrze, to, to akurat idzie dobrze. Możemy go ulepszyć też D J-em, jak macie, albo inną tutaj boosterką. Dodatkowo pamiętajcie, no na początku stawiacie od razu farby i robicie farby na full, ale mam te, jeszcze taką małą tutaj mm, podpowiedź, że jak ktoś ma na przykład Titana Printera, albo jakieś tam drukarki, czy tam postacie, po prostu farmy, które dają mm, kasę w czasie, no to też warto je zagrać, bo wtedy nie musicie autoskipować, żeby dostać pieniądze, czyli wiecie, czekacie na przykład na Titana Printera pół minutki, on wam daje kaskę i możecie na spokojnie, bez autoskipa, mm, od nowa sobie postać kupić, odnowić jej poziomy i tak dalej, nie? Więc to jest na luzie. Ulepszyłem też na maksa mm, prezent Speakermana, żeby zobaczyć, jak on działa, no bo też go testujemy, to wiecie, fajnie by było. dziesięć tysięcy Candy Speakerman, no i oczywiście trzydzieści tysięcy Dipsa bije taki ziomeczek zespawnowany. Powiem wam, że naprawdę ten event nie jest łatwy, bo na hardzie leci tutaj dużo bardzo, wiecie, takich mocnych skibidi, także mega polecam wziąć tego saberka, serio nie jest on drogi, już wcześniej nawet mówiłem, że do wielu taktyk jest mega dobry. No i oczywiście sfrozenowane postacie, ale widzowie spokojnie, szybciutko to ogarniemy, tylko nie wiem, którzy dokładnie, bo jakoś tak to dziwnie wygląda, jakby niektóre niby były sfrozenowane, ale nie, jakoś tak patrzcie, z tyłu pokazuje. No troszkę słabo, bo nie ogarnąłem, nie ogarnąłem przez to dokładnie, gdzie co jest, ale już widzowie ogarniamy, szybciutko stawiamy na nowo. Oczywiście pieniędzy mamy dużo, bo wzięliśmy dobre farmy i wy też bierzcie dobre farmy, takie jakie macie najlepsze. Nie mówię, że to musi być właśnie Golden Speakerman Titan, absolutnie nie. Może być to Titan Printer albo jakaś, wiecie, taka nieco tańsza drukarka, po prostu żeby dawało, wiecie, żeby dawało radę, żeby cokolwiek się działo. Ten też tu zamrożony, dobra, nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze, <laughs> naprawdę, strasznie to wygląda. No jest, jest mega problematycznie, nie? Bo nawet takim saberkiem, mimo że jest mega O P, no jest ciężko przejść. Uważajcie na autoskipa, powiem wam od razu, bo faktycznie można się tutaj przejechać. No i jest to trudne. Patrzcie, D J Toilety dwa zero w ogóle. Ile ziomek ma H P? Oni mają po siedem milionów, prawie osiem milionów H P, więc to są duże postacie, nie? Co prawda, wiadomo, jeżeli wam sfrozenuje postać, to na przykładzie farmy Widać, że i tak odmrozi, ale bardzo długo się na to czeka. No i oczywistym jest, że raczej trzeba sprzedawać postacie, robić je od nowa i tak wiecie, sprzedawać, stawiać od nowa, no bo nie dacie sobie rady, po prostu nie zdążycie, nie doczekacie się, zanim się odmrozi. Po prostu lepiej, widzowie, sprzedawać i stawiać na nowo. Dobrze, że chociaż tyle można, bo gdyby nie można było, to by była lekka lipa. czterdziesty siódmy wavik, widzowie, nawet Giant Turkey Toilety tutaj wlatują, także naprawdę no, łatwo nie jest, jest grubo. D J T V też oczywiście, jak wam się zestunuje, to też musicie, sfrozenuje, to musicie go od nowa postawić, bo on mimo, że jest boosterem i ktoś by powiedział, no jak ma tam stuna, to, to i tak daje boosta, no właśnie nie daje, więc trzeba, widzowie, cały czas tutaj patrzeć, mm, ogarniać to, no i właśnie najlepiej dać saberki, nie? Wydaje mi się, że to jest najlepsze. I nawet bym zrobił tak, że sprzedałbym teraz już te Santy, no, tych Santa T V Manów, po to, żeby dostawić więcej saberków, nie? No bo nikt nam nie broni, tym bardziej, że generalnie już kaski nie potrzebujemy. Mamy tak dużo nazbierane przez te rundy, że zobaczcie, na spokojnie możemy postawić więcej saberków i wtedy lepiej wygramy te rundki, nie? Więc tutaj ja myślę, że totalnie wjeżdżamy w to. Mamy dwóch Golden Speakerman Titanów jeszcze, którzy dają nam po cztery tysiące, czyli osiem tysięcy łącznie. No więc no, jakby tutaj fajnie, nie? No wiadomo, Ultimate daje mi dużo, ale Titan Printer, widzowie, też wcale nie jest tak drogi w gemach, albo ten Dark Printerman, albo jeszcze co tam takiego mamy. Mamy jakieś te postacie, które dają w czasie dość dużo. Tylko nie pamiętam teraz dokładnie, bo mi się troszkę już to myli, ale na pewno, widzowie, są farmy, które wam tutaj mega pomogą. Na pewno nawet bym grał dwiema farmami. Dwie farmy sobie weźcie, po prostu nawet Santa T V plus jakiegoś tam, który daje w czasie. Nie musi to być Golden Speakerman Titan, co nie? On nawet nie daje w czasie, ale wiecie, no żeby nie mieć takich lepszych, no to wcale nie musicie mieć najlepszych. Możecie mieć Santa T V plus Scientist Drillman. I widzowie, na koniec nam się udało, ale naprawdę jest to mega trudna mapa, bo co chyba pięć wave'ów nam mrozi, nie wiem, tak sobie, nie wiem, czy dokładnie zauważyłem to dobrze, ale chyba co pięć wave'ów mrozi nam postacie randomowe, wybrane randomowe postacie, więc generalnie, widzowie, totalnie farmy, totalnie Saberek Mutant, jak widzicie, da się przejść z Saber Mutant Toiletem, no i można też wziąć jakiś dodatkowy, nie wiem, jeszcze jeden, no prezent Speakerman to tak niezbyt, bo też mogą wam zestunować spawnerki, więc tutaj też nie ma co tego brać, ale generalnie to możecie wziąć do Saberka jeszcze coś tam dodatkowego, no jakiś booster, nie musi to być nawet D J T V, może to być po prostu Clockwoman, która da wam troszkę więcej speeda, cokolwiek, cokolwiek, co da wam troszeczkę więcej przewagi, cokolwiek weźmiecie i tak, widzowie, będzie dobrze, więc generalnie udało nam się zrobić Beat Santa Workshop on Hard, pięćset coinów za to, powinno być więcej rzeczy, albo nawet chociaż pięć takich crate'ów, bo naprawdę to jest tak trudne, że pierwszy raz na evencie jest tak trudne, wiecie, tak trudna mapa. Oczywiście tego Frozen Speakermana też przetestujemy, mm, ale to już nie w tym odcinku, więc generalnie, widzowie, dzięki za oglądanie, wiecie, gdzie są prezenty, wiecie, jak przejść harda, no i co, no mega chyba przydatny odcinek, myślę, więc lecimy z kolejnymi później, no i widzowie, do następnego, siemanko.